Witajcie, <clears throat> tu z tej strony Case. Nagrałem znowu pewien materiał, który mi się znowu skasował. Ale to raczej nie skasował mi się, tylko znowu mi mikrofon zaszwankował. Ale to już się nie będzie zdarzało. A z jakiego powodu? No z takiego, że pewnie już słyszycie, że mam nowy mikrofon. Słychać to pewnie. Musicie to przyznać, że jest na pewno lepiej. <clears throat> To może tam szybko wam streszczę, co ja zrobiłem w poprzednim filmiku. To jeszcze na nic nie patrzcie. Pamiętacie chmury? No to możemy je zbierać i możemy je stakować i możemy zrobić coś takiego. Tego się nie stakuje akurat. To są takie kłębuszki, dzięki którym możemy zrobić coś takiego, że jak mamy taką w ekwipunku, nieważne czy mamy ją w ekwipunku, czy na pasku, po prostu ją mamy i spadniemy, to nam się nic nie stanie z powodu takiego, że po prostu, zaraz zobaczycie, o, ładnie się unosimy i spadamy powolutko na ziemiutkę. <clears throat> Co tam jeszcze? Może opowiem wam, co mi się tam skasowało, a raczej nie skasowało, tylko był mega szum na tym. No to biłem się z bossem, takim klockiem, bo znalazłem takie fajne katakumby. Taką fajną, no naprawdę ciekawą jaskinię. No bardzo szkoda, że się nie udało tego w ogóle jakoś pokazać wam. Biłem się z takim wielkim kamiennym klockiem i z małymi slimami kamiennymi. Wiem, że to dziwnie brzmi. <clears throat> No i wypadło mi z niego tak, ten chyba łuk i ten topór. Ten łuk strzela ognistymi strzałami. Mogę zbierać je. Ja mogę mieć zwykłe strzały, ale tak naprawdę będę ognistymi strzelał dzięki temu łukowi i ten toporek. Kilka mitów, które jeszcze trzeba obalić, to tak. Nasze torcze, inaczej nasze pochodnie, tutaj nie można ich kłaść, musimy robić te pochodnie, a robimy je w sposób, że bierzemy jakiś patyk z jakiegoś drewna tutejszego drzewa i jeden ten magiczny węgiel. No i mamy dwie pochodnie. <clears throat> Jak widzicie, mam duże EQ diamentowe, a to dlatego, że znalazłem nowego bossa. I żeby pójść na tego bossa, musimy być bardzo opancerzeni. Jak widzicie, mam tu ładnie wszystko przygotowane. Ale jeszcze przedtem pokażę wam, do czego służy taka książka.
Wchodzimy w tą książkę, klikamy prawym na nią i tu mamy items. <clears throat> Wkładamy tutaj, akurat ta książka czyta nam same itemy z powierzchni. Inaczej, poczekajcie, z powierzchni? Tak, na przykład nasz torch. O, i tu jest opisany nasz torch, do czego on służy i tak dalej. Tu strzała też jest opisana, jak ona służy, jakie ma właściwości. No, a to akurat książka nam czyta to. No to jest, nie wiem, czy to jest bardzo przydatne. Dla mnie niezbyt. I co jeszcze chciałem wam pokazać? A, pamiętajcie taką rzecz, która wypada ze slimów. No to ze slimów takie coś wypada. Możemy to kłaść. O, proszę. Możemy to niszczyć, zabierać, tak jak chmury. Na to nie patrzcie, to jest jeszcze w fazie prób. <clears throat> I jak to służy? Do czego to służy? Jakie to ma zastosowanie? No to wam zaraz pokażę. Jak widzicie, to ze slimów służy jako niezła trampolina. O, no dobra, nieważne. Zrobiłem sobie amortyzator z chmury, ale niestety nie zadziałał. Ale jest dziwne to, że jeżeli za długo skaczemy na tym ze slimów, tej jakby gumie, to tracimy później życie. I to bardzo szybko, a więc radzę wam używać to tylko w taki sposób, na przykład o, skicam i tutaj gdzieś spadam. Na przykład, no nie wiem, na jakiś wieżowiec chcecie wskoczyć. No to se tak właśnie skicacie. Dobrze. Co jeszcze szybko chciałem pokazać? No to chyba wszystko. Chmurę, wszystko tak dalej. Dobra. Jeżeli widzicie, mam kupę materiałów. Muszę je odłożyć, bo niestety muszę to przełożyć na inny odcinek. Bo chciałem wstawić ten odcinek, który nagrałem wczoraj, ale mówię wam, szum był. Jeszcze nagrałem go wczoraj, ja chciałem go wstawić dzisiaj i okazało się, że jest niezły szum na nim, a więc to przełożę na jutro. A to przełożymy na dzisiaj. I inaczej idziemy na tego ognistego bossa. Bardzo ciekawie wygląda nasza zbroja. <laughs> Jesteśmy cali fioletowi. Przynajmniej nie widać tego skina CTSG. Dobra. Jeszcze przełóżmy sobie na miecz i zaraz zobaczymy. O, i teraz jesteśmy wypakowani w kosmos. Dobra, idziemy. Mamy łuk. Chociaż łuk nam się nie przyda, bo to ognisty boss, a my ognistymi strzałami strzelamy. Jeszcze coś chciałem wam szybko pokazać. A, jak można połączyć z czymś, z tym slimowym? No to bardzo łatwo. Mamy tutaj naszą ścieżkę i na końcu położyłem 3 kostki tego slimowego żelu. Jak widzicie, bardzo ładnie nas wyrzuciło. I no naprawdę niezły kawałek przeleciliśmy. Tu jest ten slimowy żel. Przeleciliśmy aż na tamtą górkę. Też fajnie wykorzystałem to. Ja się wykorzystać to można. Dobra, a więc idziemy na tego bossa. <clears throat> Tylko dla was, prawdę mówiąc, się rozglądam za tymi bossami, żebyście się nie nudzili zbytnio. No szkoda bardzo, że nie obejrzeliście, jak zawalam tamtego bossa.
Chciałem, żebyście mnie dopingowali. No, tego niestety trochę daleko znalazłem, zaraz wam pokażę. Znalazłem go w nietypowej jaskini, na nietypowej wyspie. Ta wyspa wygląda trochę jak piłka, jak kulka. I ma jeszcze przyczepione do siebie dwie kulki. I na tej wyspie rosną same złote drzewa. No to muszę ją, normalnie muszę ją splądrować, muszę mieć te drzewa, muszę mieć sadzonki. Posadzę koło swojego domku. A tamte materiały, które widzieliście w ekwipunku, wykorzystam je... Co to jest, chmura? Ta, chmura. Dobra. A tamte materiały, które widzieliście na moim ekwipunku, wykorzystam je w następnym odcinku, że... O, proszę. Nawet trzy kulki są przyczepione. Fajnie to wygląda. Już jak widzicie, zrobiłem tam schody. No i po prostu z tych materiałów zrobimy sobie ten... Zrobię taki nudniejszy odcinek, ale też zapełnię go ciekawostkami. Będziemy robić magazyn. Z materiałów, które nie wziąłem z tamtego latającego domku, tylko z właśnie z tamtej jakby jaskini tamtego bossa kwadratowego. <clears throat> Tutaj widziałem, bo ja tam zaglądałem. Patrzcie, zrobiłem sobie ścieżkę, o. Nie, tylko tak zabudowałem, było to akurat już. No i widziałem, że właśnie u tamtego bossa też są bardzo fajne kamienie, takie czerwone, z ognia. Tylko nie wiem, co dokładnie się na nich respi, bo jak byliśmy w tamtej świątyni, to respiły nam się anioły, nic nam nie robiły. Jak się biłem z klockiem, respiły nam się małe slimy kamienne. Oczywiście tego nie widzieliście niestety. Może znajdę jeszcze raz takiego bossa, więc go zawalę. Są w takich jaskiniach mniej więcej. A tutaj nie wiem, co się będzie respiło, bo to się wszystko respi na tych kamieniach z tymi znakami. O, proszę, już tam wisi taki kloc. O, takie znaki, to na nich właśnie się respi. Okej. Pierw sprawdzimy, czy łuk mu zabiera coś. Nie, odbijają się od niego. Dobra, no to idziemy w atak. Nas nie atakuje, ale my chyba postaramy się go zabić, co? Wiecie co? On w ogóle nie reaguje. Nie wiem, co zrobić, prawdę mówiąc. Wow, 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 wow. Kurczę. Co za bydle. Ani wziąć, ani zabić, ani nic, kurczę. Co ja mam zrobić z nim?
<clears throat> Ale tandeta. Myślałem, że będę jakoś się z nim biła, nie? Czemu on w ogóle nie reaguje? To jest jakieś bez sensu. A tutaj co się schowało? I nic on nie chroni, ani nic. Tam. Wiecie co? Nie wiem, dlaczego on nie chce nas bić. Może musimy go zaatakować czymś mroźnym, bo ja mam, prawdę mówiąc, wszystko albo diamentowe, albo... No nie, no. Tandeta. Dobra, wiecie co? Ustawimy sobie <clears throat> opcję na... O Jezu, co ja robię? Ustawimy sobie opcję na normal. Ale potworki, żeby nam się wszystkie... O Jezu, żeby nam się wszystkie potworki włączyły, musimy na chwilę... Mam chmurkę, musimy na chwilę wyjść z naszego świata, inaczej ja akurat zeskoczę, bo mam jeszcze jedną chmurkę przy sobie. I lecimy. Okej. <clears throat> Bo musi nam się jeszcze raz załadować świat. What the fuck? Myślałem, że wylecę gdzieś koło mojego portalu. Wiecie co? To nie jest zbyt sprzyjająca sytuacja. Ja chyba nie wiem, gdzie jestem. Coś mi się wolno respi świat. <clears throat> A więc wynikałoby to z tego, że w długim szukaniu mojego domu nadal go nie znalazłem, ale znalazłem coś dziwnego, że znalazłem portal. Portal do nieba, ale ja go nie zbudowałem, no przysięgam. Jak Boga nie kocham, bo nie kocham, bo jestem ateistą. No jak Boga nie kocham, mówię wam, to nie ja zrobiłem. A więc nie wiem, jak to będzie działało. Nie wiem w ogóle, jakim cudem to się samo zbudowało, czy co, nie wiem. A więc wchodzę, uwaga. <clears throat> Nie wiem, gdzie mnie teleportuje. Oby podejrzewam, że teleportuje mnie gdzieś albo teleport. No what the fuck?
<clears throat> Drodzy widzowie, jestem bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo zdziwiony. Dlaczego ten teleport w ogóle się tutaj pojawił i... No i nie wiem, no to dziwne jest. Dobra, mam jednego slim kostkę. Wejdziemy jeszcze raz i zobaczymy, gdzie mnie nas tepnie. No okej, tepło nas tam na plażę, no to nieważne. <clears throat> Ale nie wiem dlaczego, jak w ogóle to się stało, bo przecież ani nie zbudowałem tego, ani tego tu wcześniej nie było. No bo ja se idę, idę, szukam w nocy, bo ja ogólnie bym chyba tego nawet nie zauważył. Patrzę, świeci się coś. O, to pewnie moje pochodnie. Lecę, lecę, patrzę, kurwa, skąd ten teleport? Dobra, nieważne. Wchodzę. Jestem tutaj. <laughs> To jest naprawdę dziwne. I idę jeszcze raz zobaczyć, czy tego bossa mogę ubić. Nie wiem, jak to się stało, że w ogóle tu... Wal się, debilu. Nie, nie uwalę go. O, jak jesteście ciekawi, co z niego wypada, to z niego chmury wypadają. O, patrzcie. Nie mam żadnej chmurki. O, dobra, wpadł mi nawet na pasek. No. I to są małe, no, nasze chmurki. Nic z niego ciekawego nie dropi w takim razie, tak? No, naprawdę jestem zdziwiony, ale też bardzo jestem w dobrym stopniu zadowolony, no nie? Bo przecież w końcu ja bym nie znalazł domu i pewnie bym nawet przerwał nagrywanie, ogólnie bym skończył pewnie nagrywać. Bo po co bym miałbym nagrywać, jeżeli... Kurczę. Po co miałbym nagrywać niebo, jeżeli już bym nie znalazł tego nieba, no? To byłoby idiotyczne wobec mnie nagrywać wszystko od nowa. Coś mnie... A, te kulki mnie spychają. Dobra, nieważne. No jestem też trochę wkurzony, bo tego bossa nie mogłem ubić.
I nie wiem, co teraz mam zrobić. Nagrywam około 15 minut, raczej ogólnie to nagrywam dużo dłużej, dużo dłużej, tylko ja wytnę oczywiście ten moment, gdzie się błąkałem chyba z 10 minut. No może z 15. Bo przecież nikt nie będzie chciał oglądać mnie, jak się błąkam. Dobra, może jakieś ciekawsze ciekawostki. Jak widzicie, mam tutaj niebieską wełnę. Nie farbowałem. Można te owce po prostu je obcinać z nich. Tą wełnę, poczekaj. Ja nie mam akurat nożyczek, ale o. Nie mam nożyczek. Proszę. To są różne odcienie tych niebieskich kolorów i tak dalej. A więc też jest taka nowa rzecz. Bo te owce też są czasami, mają fajne kolorki. W niebieskim zazwyczaj odcieniu, ale i w białym, ale też są fajne. No to jest ta akurat biała. No bo nie, już teraz nie wiem, jaką ciekawostkę wymyślić na tą porę, bo przecież mówię wam, no. No to jest biała. No tragedia, tragedia. Powinienem w ogóle sprawdzić, czy ten boss by mnie w ogóle uderzył. Jeżeli by mnie uderzył, no to bym sobie uciekł i bym wam, nie wiem, <clears throat> pokazał w ogóle. Wtedy dopiero bym zaczął się z nim bić, tak? A ja niestety bardzo źle zrobiłem. No i teraz nie mam co nagrywać, a więc będę chyba kończył, ale... Chociaż nie, nie, nie. Można to jeszcze jakoś rozwiązać. Zostało mi ile czasu? Nagrywam tyle i tyle. Nawet nie wiem, ile nagrywam. Tragedia, no. Już nawet zbroi mi nie jest szkoda. Jeżeli kogoś to interesuje, to w następnym odcinku będę się najprawdopodobniej będę budował domek i trochę poeksperymentuję z różnymi rzeczami i no wam pokażę w ogóle, co można z nimi robić i tak dalej. Ale dzisiaj naprawdę jestem wkurwiony. Sorry, że się tak odzywam, ale nawet promotorzy YouTube mogą mi napisać jakieś tam oskarżenia. Sorry, że tak się odzywam i tak dalej, ale naprawdę. No tragedia dzisiaj była.
A że nie kłamałem z tym, ja teraz będę kończył, ale w tym czasie jeszcze wam pokażę jeszcze na koniec, gdzie się biłem z tym kwadratowym klockiem. Jeżeli bardzo niektórych to interesuje, w czym się biłem i skąd miałem materiały na te i skąd mam materiały na moją budowlę magazynu, bo będę ją dopiero budował. No to taką jaskinię znalazłem, bardzo ciekawą. Zainteresowała mnie. No jak po prostu potem wchodziłem, no to wyskakiwały slimy, tylko chyba teraz już nie wyskoczą. No, jak widzicie, nieźle opędzlowałem. Tu była kamienna skrzynia i nie można jej wziąć, już próbowałem. Bardzo chciałem ją wziąć. No i tyle. No szkoda, no szkoda. No, będę kończył. W następnym odcinku, jak wiecie, co będę robił. Postaram się jakieś uatrakcjenie zrobić, bo sama budowa domku to będzie trochę nudna i monotonna, bo każdy już widział, jak się buduje domek. A więc żegnam was. Yo.